Siema, z tej strony CHLEWIK, a to jest pierwszy tutorial na moim kanale. Ponieważ dużo osób prosiło, czyli aż jedna, zrobię tutorial, jak dodać rdzę do Farming Simulator dwadzieścia dwa. Jeżeli spodoba wam się film, proszę dajcie suba i lajka, z góry dziękuję. A teraz przejdźmy już do filmu. Trzeba pobrać dwa pliki, więc wchodzimy w przeglądarkę i wpisujemy Custom Vehicle Shader i pobieramy i dajemy na pulpit. Wchodzimy na L S Portal i bierzemy kategorię F S dwadzieścia dwa i tekstury i szukamy paczka tekstur R D Z i pobieramy. Wchodzimy w plik Custom Vehicle Shader i wchodzimy w Shaders i bierzemy tylko plik Custom Vehicle Shader. Teraz w ten drugi i patrzycie sobie, którą opcję chcecie. Jak coś, ja mam opcję trzecią. Tu macie instrukcję, jak wgrać teksturę. Bierzecie te dwa pliki. Teraz wchodzicie w folder, gdzie macie zainstalowanego farminga, nie folder My Games. Wchodzicie w Data Shaders.
Ważne, żeby zmienić nazwę pliku Custom Vehicle Shader na Vehicle Shader, czyli trzeba usunąć custom z nazwy pliku. W innym wypadku nie będzie działało w grze. I wrzucamy. Trzeba kliknąć zamień pliki w miejscu docelowym. Teraz pokażę wam, jak to wygląda w grze. To już jest koniec tego odcinka, więc ja się z wami żegnam i do następnego odcinka ze spadku. Nara!